Biegnie sobie osiołek od samego rana.
Uwaga, całość! Alarm ręcznikowy! Czas
Pierwszy! Nie, ja drugi na alarmie!
We are the heroes!
We are the heroes!
We are the champions, my friends.
Wszyscy mają?
I dalej nie znam.
Do swidania!
Dobra. Panowie, wszyscy mają? Co to? Koteczka. Wszyscy mają ręczniki?
Batmana udajemy.
Dobra, to wracamy do kółka, wracamy do kółka. Dobra, jak jesteśmy w kółku, to wszyscy pozycja, uwaga! Jak jesteśmy w kółku, wszyscy pozycja kibica.
Embrionalna.
Wszyscy pozycja kibica. I teraz 3 A W. Ko, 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 euro, spoko. Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy. Ko, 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 euro, spoko. Piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym dopinajmy.
A teraz
Kompletna anarchia.
Ja mam basen dwa razy w tygodniu.
Uwaga, całość! Różowy alarm! Każdy musi mieć coś różowego!
To się liczy? To się liczy? To nie jest...
Jezus jest tu.
Dobra, każdy pokazuje coś różowego.
We are the
Nie, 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 stop! Teraz tak, robimy kółko. Robimy kółko. Obracamy się w prawą stronę. W prawą stronę obracamy się. I teraz tak. Czy każdy wie, jak leci piosenka Różowa Pantera?
Nie.
I teraz patrzcie, w rytm tej piosenki poruszamy się z tym do przodu. Jest takie tudu, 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 tudu.